Niewierny mąż chroni kochankę na oczach żony. Chiny, prowincja Hunan. Mężczyzna został zauważony ochraniający nagą kobietę obok centrum handlowego. O co chodziło? Jego żona dowiedziała się, że ten ją zdradza. Mężczyzna zażądał więc rozwodu, na co kobieta odmówiła, by chronić ich dziecko przed życiem bez jednego z rodziców. Mężczyzna przyszedł do swojego domu z kochanką i pobił żonę na jej oczach. Po kilku dniach żona mężczyzny skrzyknęła znajomych i postanowiła dać nauczkę kochance męża. Została ona napadnięta obok centrum handlowego i ściągnięto z jej ubrania. Na miejsce przybiegł niewierny mąż, który osłonił kochankę swoim ciałem.